Cześć, witajcie, tutaj Gmerus, HDTVPolska. No i dzisiaj, jak widzicie, w końcu będziemy rozpakowywać PlayStation 4 i to w najlepszej edycji gracza. Tak, udało się kupić najlepszą edycję. W piątek, słuchajcie, w dniu premiery, bez żadnej kolejki. Wszystko było ładnie zamówione w Saturnie już kilka miesięcy temu, więc przyjechaliśmy się o 14, konsola czekała. Jest to bardzo fajny zestaw, tak, pożądany, widać po Allegro, że jest bardzo, bardzo pożądany, ponieważ w jej skład oprócz samej konsoli wchodzą także dwa pady, czyli dwa DualShocki czwórki, kamera oraz gra Killzone. No dobrze, słuchajcie, mamy nasz kolorowy nóż, dzisiaj jak widzicie idealnie przygotowany do PlayStation 4. No i zaczynamy. Widzicie, pudło jest ogólnie bardzo duże. Od razu mogę Wam tak z ciekawości dla porównania przypomnieć, jak wyglądało pudło od Xboxa. Widzicie, jest pewna różnica. Jest troszkę mniejsze. Inaczej całkiem zbudowane. Tam to było bardziej kwadratowe. Tutaj mamy wysoki prostokąt. Dobra, nabieramy się. Rozcinamy. No i zabieramy się do rozpakowywania klamota. No, wiele lat czekaliśmy na ten moment. I zobaczmy, co tam się w środku znajduje. Dobrze, mamy tak, mamy dwie rzeczy. Najpierw zajmiemy się białym pudłem. Zapewne jest to konsola. Mieliśmy zacząć od akcesoriów, ale zaczniemy od tego, co nas najbardziej interesuje, czyli samej konsoli. Mam dosyć tutaj wszystko dobrze zapakowane. Jest! No słuchajcie, jest naprawdę dużo mniejsza niż Xbox. To w ogóle bez porównania. Zaraz zresztą sobie wszystkie konsole postawimy. Fajnie, bo mamy akurat jeszcze do dyspozycji Fata, mamy Slima, więc będziemy mogli sobie porównać. Porównamy także Xboxa One i Wii U oraz PS4. No i zacznijmy. Co my tu mamy? Proste jakieś instrukcje, bonjour, witamy, welcome. Zacznijmy od pada. A już słuchajcie, miałem okazję na IFie troszeczkę pograć na nowym padzie. I już wtedy zauważyłem, że naprawdę jest ogromny progres względem DualShocka trójki. Jest super wykonany.
Bardzo fajne tworzywo. Dobrze będzie się sprawdzać na pewno przy długim graniu. Od razu widać nowe triggery. Jak widzicie, analogowe. Jest to duża zmiana w stosunku do poprzedniej wersji pada. Wklęsłe gałki. Troszkę przypominają. No naprawdę, słuchajcie, te gałki przypominają pierwszego DualShocka analogowego. Tam też było coś takiego. Krzyżak. Mamy tutaj dotykowy panel, który będziemy sobie później wykorzystywać. Słynne kolorowe światło, które podobno bardzo ciągnie dużo baterii i nie da się go wyłączyć. Zobaczymy, czy to jest prawda. Z tego, co czytaliśmy, tak. Pad podobno trzyma 7 godzin, więc nie jest to za dużo. Ale jest super wykonany, ekstra leży w dłoniach. No powiem szczerze, jest chyba tak samo fajny jak pad od Xboxa. Są dwie naprawdę doskonałe konstrukcje. Więc pada mamy z głowy. Co tutaj jeszcze nam Sony zaserwowało? O, są jakieś tak kable, ładowanie do pada, słuchawki, kabel zasilający. Oj, standardowo kabel HDMI. Zwykły, klasyczny kabel HDMI. Nic tutaj ciekawego nie ma do oglądania. Fajnie, że jest. Jak to się mówi. Kolejny 50. kabel HDMI do kolekcji. No i konsola. O, konsola jest, słuchajcie, no malutka, naprawdę lekka, mała. Mamy tu jeszcze, jak widzicie, jakieś dodatki różne, tak? Ach, to akurat chyba mało ważne. Myślę, że to pudło w ogóle możemy sobie usunąć. Przyjrzyjmy się, jak wygląda konsola. Jak to się prezentuje. Ładnie zapakowana. Mała, mała, lekka. Nie wiem, jak oni to zrobili. Już widzę lakier połyskujący. Tak, jest połysk. Nie mogło obyć się bez połysku. Znowu zobaczymy pewnie nasz sprzęt nagrywający. Zgadza się. Wygląda bardzo fajnie. Z tyłu duże otwory wentylacyjne. No i mamy wszystkie złącza zasilające. Zasilacz wbudowany. O rany, kolejna tutaj przewaga względem Xboxa. Tam mamy wielkiego <laughs> kloca jeszcze dodatkowo. A tu proszę, jak w Slimie dało się zasilacz wbudować. Optyczne złącze na dźwięk.
Oczywiście zwykły, nie ma tu mowy, żeby przez optyk szedł DTS HD czy True HD. Więc tutaj oczywiście należy wykorzystać HDMI. Ja myślę, że to jest HDMI 2.0. To bez dwóch zdań prawdopodobnie konsola jest na to już przygotowana, bo nie wyobrażam sobie innej sytuacji. Ethernet. Mamy tutaj także wyjście jeszcze dodatkowe AUX. Otwory wentylacyjne. Konsola może stać w pionie. Bardzo ładnie się prezentuje. Mamy przód. Z przodu dwa USB. Wejście na płyty. Słynny tutaj prawdopodobnie pasek, tak, na górze, który się tutaj będzie palił po podłączeniu. No, słuchajcie, konsola wygląda super. Jest mała, zgrabna. Naprawdę wygląda to ekstra. No, zobaczcie, nie wiem, czy to będzie tak dobrze widać, ale tutaj mamy słynnego Fata. Boże, jest tak ciężki jak Xbox. Masakrycznie to jest wielkie. Mamy także Slima. Też dla porównania, zobaczcie, właściwie Slim, kurczę, Slim jest większy od PS4 trochę. Ale to później jeszcze porobię zdjęcia, to zobaczycie na portalu, jak to wygląda. O, dobrze. No dobrze, wezmę jeszcze tego Xboxa dla porównania. Nie wiem, czy to będzie <laughs> ojejku. Gigant, tak? Jest naprawdę gigantyczny. Jeszcze taki weźmiemy sobie porównanie. Tak, z góry. Dobrze, no dwie konsole to już niezły ciężar. Tutaj tak jeszcze pokażę wam w ten sposób. No proszę, jak to wygląda. Myślę, że widać tą różnicę. No dobrze, zajrzyjmy jeszcze do tych dodatkowych akcesoriów, które były zapakowane w pudle. No właśnie, tak już mówiłem, to jest edycja specjalna, więc mamy dodatki. No i tak, jest kamera, już widzimy. Jest Killzone. O, wyszło. Tak, mamy Killzona, Killzona zaraz rozpakujemy. Jest drugi pad. No to wiadomo. To już nie będę drugi raz rozpakowywał. Przyda się na przykład FIFA najnowszą, żeby pograć sobie razem. No i jeszcze próbuję się tutaj. Fajne, zobaczcie, jakie logo jest wyrenderowane na tym opakowaniu. Super to wygląda.
Dobrze, dobieramy się do kamery. Słuchajcie, ta kamera przy Kinekcie to jest mikrus. Wszystko to jest małe. Oczywiście bez żadnych podtekstów, ale konsola jest japońska. Coś tu chyba jest. Dobrze, zobaczcie, tak wygląda kamerka. Fajna, lekka, mała. Zobaczymy, jak z jej funkcjonalnością. Można do niej podobno mówić, wydawać proste polecenia. Podobnie jak z Kinectem, na razie tutaj nie ma mowy o jakimś ogromnym wykorzystaniu. Pokażę Wam dla porównania, słuchajcie, jak wygląda Kinect, a raczej mini konsola. A jak wygląda kamera, proszę, starcie Goliada z Dawidem. A wcale nie jest powiedziane, że kamera Sony będzie tutaj miała mniejsze, jakieś gorsze zastosowania. Ale różnica, przyznacie, gigantyczna. No dobrze, słuchajcie, więc tak, jeszcze gra. Zajrzyjmy do Killzona, polska edycja jest po polsku. Pudełka wyglądają właściwie jak na Blu-raya. Bardzo podobne. No, tym razem płyta jest po poprawnej stronie, bo jak może zauważyliście, gry na Xboxa są tutaj, a tutaj są instrukcje. Mamy tu kod na PlayStation Plusa, reklamę Killzone najemnika. Tak, no gra jest wydana na Blu-rayu standardowo. Tak to wygląda. Znowu w ramach przypomnienia. Zobaczcie, jak wyglądają gry na Xboxa. Jak mówiłem, są na oddzielnym, na innym, w innej stronie, po innej stronie, zobaczcie, leży płyta, tak? Natomiast pudełka, no to na Xboxa, słuchajcie, wygląda, jakby troszeczkę były cieńsze. Tak. Rzeczywiście tak jest, mniej standardowe. No mówię, PlayStation to jest praktycznie Blu-ray. No dobrze, słuchajcie, więc tak, zaraz pocykam jeszcze trochę fot porównujących wielkość konsoli. No i myślę, że będziemy mogli w końcu ją uruchomić i zdać relację, co przede wszystkim mi chodzi z wideo, tak? Nie tylko same gry, ale co chodzi także z wideo. Dobra, to dzięki w takim razie i do zobaczenia na portalu.